O tym, jak wam tutaj nam fajnie w tej szkole było, jak się cieszą, że tyle wartości z tej szkoły wynieś, wyniosły, wynieśliście. Ja bym się chciała do tych słów przyłączyć, bo chciałabym serdecznie podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że za parę miesięcy wprawdzie, za sto dni, symboliczne sto dni, szkołę naszą opuszczą wspaniali młodzi ludzie, którzy będą bogatsi nie tylko w wiedzę, ale również w wartości, które przekazali wam nie tylko nauczyciele i wychowawcy, ale przede wszystkim wasi rodzice. Cieszę się, że będziemy mieli okazję pewnie za jakiś czas spotykać się z wami na polu zawodowym, bo dzisiaj też już tutaj parę osób z waszego otoczenia, z otoczenia naszej szkoły spotkałam. Bardzo miłe są takie spotkania, gdy podchodzą i mówią: skończyłem najlepszą szkołę w mieście. Dzisiaj mnie to spotkało i bardzo się z tego cieszę, że nasi absolwenci się przyznają i przychodzą i witają się z nami tak serdecznie. No cóż, słuchajcie, studniówka to bal, który nieubłagalnie zaczyna finałowe odliczanie do ukończenia szkoły, do egzaminu maturalnego, do wejścia w dorosłość. Przed wami tylko wspaniałe chwile zawodowe, rodzinne, być może inne rzeczy, które sobie wymarzyliście albo zaplanowaliście. Bardzo serdecznie będę za wszystkie wasze marzenia i wszystkie wasze plany życiowe trzymała kciuki, żeby wam się wszystko udało i żebyście ten bal dzisiejszy wspominali z wielkim westchnieniem, nie wiem, radością, z takim rozrzewnieniem, bo to jest jedyny bal taki w życiu. Nic dwa razy się nie zdarza, jak mówiła Wisława Szymborska, więc ten bal na pewno się już nie powtórzy, ale myślę, że będziecie dzisiaj tak wspaniale się bawić, że za jakiś czas wspomnicie go z wielką radością. Wystarczy chyba teraz tylko powiedzieć, że Studniówka dwa tysiące dwadzieścia sześć, studniówkę uważam za otwartą Zespołu Szkół Zawodowych numer cztery. Życzę miłej zabawy wszystkim. Dziękuję bardzo.